Tak? To co, zaczynamy? Dziś obchodzimy Dzień Sołtysa. W gminie Kołaczkowo jest ich 17. Pięcioro z nich to osoby, które pełnią tę funkcję po raz pierwszy. Z trojgiem z nich udało nam się spotkać. Zadałem im bardzo, ale to bardzo poważne pytania. Zaczynamy?
No, jak musimy.
<laughs> Musimy. Imię, nazwisko i pełniona funkcja poproszę.
Gabriela Orakowska, sołtys wsi Łagiewki.
Walkowiak Jacek, sołtys Jezior Małych.
Nowacki Jacek, sołtys Kołaczkowa.
Od których pytań zaczynamy? Od tych poważnych czy luźniejszych?
Obojętnie.
Dokończ proszę zdanie. Zostałem sołtysem, bo?
Bo sołtys, my go nazywamy senior, 21 lat, co u nas był, stwierdził, że czas na mnie.
No, ludzie mnie wybrali i w sumie chciałam spróbować swoich sił.
Staram się dla wsi jak najlepiej. Byłem w Radzie Sołeckiej. Uważam, że jako sołtys sprawdzę się również.
Bycie sołtysem to pasja, powołanie czy kara?
No powiedzmy, że powołanie.
Pasja.
Pasja i powołanie. Myślę.
A kara gdzie jest w tej historii?
No, czasami ludzie nie potrafią współpracować moim zdaniem, ale to dążymy do tego, żeby było idealnie.
Ranny ptaszek czy nocny Marek?
Nocny Marek.
No i jedno i drugie. Wcześniej wstaję, późno chodzę spać.
Bardziej ranny ptaszek.
Kawa czy herbata?
Kawa.
Zdecydowanie?
Tak, z mlekiem i na słodko.
Kawa.
Kawa.
A co wy tacy kawiarze jesteście? Każdy z sołtysów odpowiada, że kawa.
Jednak daje takiej energii i siły do działania. Herbata jednak jest takim spokojnym napojem.
Ulubiony kolor?
Czerwony.
Co widać?
Widać.
Różowy.
Jak na dziewczynę przystało.
Tak, dokładnie.
Zielony.
Ulubiony przedmiot w szkole podstawowej to jaki?
Język polski.
Dlaczego język polski?
Bo fajną panią mieliśmy, panią Mieszkiewicz. Pozdrawiam zresztą przy okazji.
Matematyka i WF.
Matematyką mnie zaskoczyłeś.
Dlaczego?
No nie wiem, z WF-em, ze sportem cię kojarzę.
No sport też, ale matematykę bardzo lubiłem i lubię do dzisiaj.
Przydaje się w życiu.
Oczywiście, że tak.
Muzyka i plastyka.
Dlaczego akurat te przedmioty?
Bardzo lubię śpiewać, chociaż mi to nie wychodzi, ale w zaciszu domowym lubię. No i plastyka, no w sumie uczyłam się w kierunku architektura krajobrazu, więc ta plastyka mi była tam potrzebna.
Co jest trudniejsze, dogadanie się z mieszkańcami czy z urzędem gminy?
Chyba z mieszkańcami, żeby każdemu dogodzić w jakimś stopniu.
Więcej problem jest z mieszkańcami, którzy po prostu nie pomagają, a szkodzą czasami, tak powiedzmy.
Na początek, jak zostałem wybrany, to bardziej mógłbym powiedzieć, że z mieszkańcami.
Zaboli.
No. <laughs> Trochę tak.
Co robi sołtys, gdy widzi dziurę w drodze? Zgłasza, omija czy zasypuje?
Zgłasza.
Komu?
W gminie.
A co gmina na to?
A gmina jak będzie miała pieniądze, to robią. Tak mówi wójt.
Zgłasza albo zasypuje, zależy jaki budżet w gminie.
Zasypuję.
W twoim przypadku.
W moim przypadku, no ja inaczej zasypuję.
Zdarzyło się już?
Nie, jeszcze, <laughs> ale
Jak reagujesz na hasło zrób pani coś z tą drogą?
Nie miałam jeszcze takiej sytuacji.
zgłaszam do gminy.
No, miałem od jednej mieszkanki, że mamy śmieci na drodze, mówię, to co mam iść pozbierać? Ja mówię, to idźcie sobie zbierać, jak macie śmieci.
Kiedy sołtys ma wakacje?
No, ciężko powiedzieć. Ja świeżym sołtysem jestem, żeby tak mówić, kiedy wakacje.
Czyli jeszcze się nie przydarzyło, żebyś wypoczywał?
Jeszcze nie.
<laughs> Nigdy.
Przenigdy?
No, sołtys jest taką funkcją, którą pełni się cały czas, moim zdaniem.
Nigdy. Jeżeli chcę coś zrobić, to nigdy. Zawsze coś jest do zrobienia.
Góry czy morze?
Góry Karpacz w tym roku.
Góry.
Zdecydowanie?
Zdecydowanie góry.
Może.
Zdecydowanie.
Tak.
Samochód czy rower?
Bardziej samochód.
Oj, samochód.
Zdecydowanie rower.
Książka czy film?
Film.
Zależy. Czasami książka, czasami film. Zależy od nastroju.
Film.
Głos rozsądku czy głos serca?
Powiedzmy, że serce.
Zależy w jakiej sytuacji. Czasami trzeba posłuchać serca, czasami rozsądku.
Bardziej rozsądku.
Gdyby sołtys miał supermoc, to jaka ta supermoc by była?
Ojeju. Przewidywanie przyszłości.
Znasz tą piosenkę, mam supermocy.
No, znam. No, nie odpowiem na to pytanie. Ciężko powiedzieć. Nie dam rady.
W jakim sensie?
Gdybyś był sprawczy, gdybyś...
Aha, gdybym coś mógł. Asfalt w Cieślach. Co wszyscy sobie normalnie by mnie nosili na ręcach.
Dobra, chwila dla fotoreportera. Na przełożenie karty. To się wytnie. Albo i nie. Twoje życiowe motto to jakie?
Akcja i reakcja to takie motto mojej mamy, żeby działać. Jak jest jakiś plan, to trzeba go wykonać.
Być sobą i tyle.
Żyj tak, aby pamiętali cię zawsze. Do śmierci.
Jaki powinien być dobry sołtys?
Dobry powinien potrafić z ludźmi, rozmawiać z nimi. Nie szkodzić, a pomagać.
Wyrozumiały, potrafiący szybko działać, w sensie, że jak jest jakiś problem, no to go próbuję szybko rozwiązać i iść z duchem czasu.
No przede wszystkim do ludzi, do gminy. Chyba wszystko.
Dokończ zdanie. Prawdziwy sołtys nigdy nie?
Nigdy nie przestaję być sołtysem, o tak.
Nie odmawia pomocy?
Może być.
Może być.
Nie odmawiam.
Komu?
Mieszkańcom.
Co jest dla ciebie najważniejsze w życiu?
Miłość i relacje z innymi ludźmi.
Zdrowie przede wszystkim. Zdrowie, rodzina, o tak.
Jaka jest najlepsza metoda na wysoką frekwencję na zebraniu wiejskim?
Nie ma metody chyba na to. Bynajmniej u nas w Cieślach.
U nas jest z tym problem <laughs> akurat, z wysoką frekwencją. Nie znalazłam jeszcze takiego.
To zależy od ludzi. Jeżeli widzą, że robią dobrze, że chcą pomagać, współpracować, no to przychodzą.
Jaka jest najczęstsza wymówka mieszkańców, którzy nie uczestniczyli w zebraniu wiejskim?
Nie mieli czasu, przeważnie. Zawsze są inne obowiązki ważniejsze od zebrania.
Nie mieliśmy czasu. To jest przede wszystkim. Nie mają czasu, bo nigdy nie słyszałem, że im się nie chce, tylko że nie mieli czasu.
No ciężko powiedzieć, no dużo ludzi pracuje na zmiany, czas, praca, rodzina, dom.
Gdybyś mogła nazwać jedną ulicę w swojej wsi, to jak ona by się nazywała?
Podejrzewam, że Średzka przedłużając Kołaczkowo, więc tutaj myślę, że tak by się nazywała.
Jana Pawła II.
Dlaczego akurat Jana Pawła II?
Mam do niego sentyment.
Asfaltowa, o tak. My ten asfalt, ta niedoczekana dokładnie.
Ta niedoczekana. Czy sołtysowi wolno więcej?
Nie, nie wolno więcej. Uważam, że nie. Sołtys jest normalnym człowiekiem, tak jak każdy z nas, każdym mieszkańcem wsi.
Nie. Sołtys ma takie same prawa jak mieszkańcy, moim zdaniem.
Myślę, że nie. A w pewnym sensie, jak nasza tam jedna pani tu powiedziała, że wipy na gminnych dożynkach idą się najeść za darmo, a reszta musi sobie coś tam kupić, nie? Żeby zjeść. O tak. Jedynie w tym sensie.
Gdyby sołtys miał własny napój energetyczny, jak on by się nazywał?
Tiger. Normalnie nazwa Tiger, energetyczny napój.
No różne są, no. Piwo. Latem piwo, o tak.
A zimą?
Zimą bardziej drink. Cola z whisky.
Red Bull? Nie, nie wiem.
Gdyby twoje życie było filmem, to jaki ten film miałby tytuł?
Taka słaba komedia, no.
Od zmierzchu do świtu.
Praca.
Tak.
Żyj pełnią życia. Nie wiem, coś w tym stylu.
Ładnie. Dlaczego warto być sołtysem?
Robię coś dla wsi, robię coś dla mieszkańców. I to moim zdaniem to jest dobry plus i też poznaję ludzi, którzy też mają ochotę pomagać, chcą współpracować razem społecznie, w skrzyniach społecznych i nie tylko. No i to dlatego warto być sołtysem.
Czyli co, wciąż nie żałujesz tej decyzji podjętej kilka miesięcy temu?
Nie, nie żałuję tego. Nie żałuję, bo poznałem ludzi i dobrych, i złych, a ci źli to mi napędzają więcej, żeby pokazać im, że można więcej zrobić, potrafię.
Żeby móc poprawić, nie wiem, wygląd wsi, jakoś zintegrować mieszkańców, bo no, u nas też tak jest problem z taką integracją, ale staramy się, tutaj już poprzedni sołtys zrobił takie różne imprezki, ja staram się to kontynuować.
Bo myślę, że warto coś zrobić. Warto, żeby coś o mnie też powiedzieli kiedyś.
Bez względu na to, czy dobrze, czy źle.
Tak jest, dokładnie. To już ludzie oszacują sami.
Dzięki wielkie.